Nie zazdrość złym ludziom i nie szukaj ich towarzystwa. Ich serce obmyśla gwałt, a usta mówią o przemocy. Dom buduje się dzięki mądrości, a umacnia roztropnością. Rozsądek napełnia jego spiżarni, wszystkim co cenne i piękne. Mądry człowiek cieszy się mocą, a posiadający wiedzę przewyższa siłacza. Bo wojnę możesz prowadzić tylko mądrymi zarządzeniami, a zwycięstwo zależy od licznych doradców. Dla głupca mądrość jest zbyt wzniosła. Nie otworzy on swoich ust w miejskiej bramie. Tego, który myśli tylko o czynieniu zła, nazywają wichrzycielem. Głupota wiedzie do grzechu, szyderca budzi od razem w ludziach. Jeżeli w dniu nieszczęścia słabniesz, to marna jest Twoja siła. Weź w obronę tych, którzy są skazani na śmierć, ratuj wiedzionych na zagładę. Mówisz, ależ nie wiedzieliśmy o tym. Czy ten, który bada serce, nie wie wszystkiego? On, który czuwa nad Twoją duszą, zna ją i odpłaci człowiekowi za jego czyny. Jedz miód, mój synu, bo jest dobry, słodki jest dla twego podniebienia miód z plastra. Wiedz też, że taka jest mądrość dla twojej duszy. Jeśli ją znalazłeś, masz przed sobą przyszłość, a twoja nadzieja nie będzie zawiedziona. Nie czychaj, jak bezbożny, na dom człowieka prawego i nie niszcz jego mieszkania. Prawy bowiem, choć upadnie siedem razy, to wstanie, Bezbożni zaś pogrążą się w nieszczęściu. Nie bądź zadowolony z upadku swego wroga. Niech Twoje serce nie cieszy się z jego klęski, aby Pan tego nie dostrzegł, nie uznał za zło według swego osądu i nie przestał się na niego gniewać. Nie oburzaj się z powodu złoczyńców, i nie unoś się wobec bezbożnych, bo zły człowiek nie ma przed sobą przyszłości i zgaśnie lampa bezbożnych. Lękaj się, Synu mój, Pana i Króla, i nie łącz się z odstępcami, bo zagłada spadnie na nich niespodziewanie i któż może poznać rozmiary klęski, która nastąpi? Te nauki także pochodzą od mędrców, Niedobrze jest kierować się w sądzie ludzkimi względami. Tego, kto mówi przewrotnemu, jesteś sprawiedliwy, przeklinają ludy, złorzeczą mu narody. Tym, który wydają sprawiedliwy wyrok, dobrze się powodzi i towarzyszy im obfite błogosławieństwo. W usta całuje, kto daje jasną odpowiedź wykonaj swą pracę na zewnątrz. Zajmij się uprawą roli. Potem buduj sobie dom. Gdy nie znasz sprawy, nie występuj przeciw bliźniemu jako świadek. Po co masz zwodzić swoimi wargami? Nie mów, co on mi zrobił, to i ja mu uczynię. Każdemu odpłacę za jego czyny. Przechodziłem obok pola leniwego, koło winnicy nierozumnego. Wszystko zarosło chwastami. Pole pokryły osty, rozpadł się mur kamienny. Patrzyłem i rozważyłem w sercu. Oglądałem i wysnułem przez drogę. Jeszcze chwilę pośpisz, jeszcze chwilę się zdrzemniesz, jeszcze chwilę rozluśnisz ręce, aby wypoczęły. I oto zjawia się u ciebie ubóstwo jak włóczęga i nędza groźna jak uzbrojony mężczyzna.